Witajcie w kolejnej części Pottermore.pl. Dzisiaj przygotowaliśmy artykuł o Hatstalls. Autorką tekstu jest J.K. Rowling. Zapraszamy. Archaiczne określenie dla każdego nowego ucznia Hogwartu, którego przydzielanie trwało dłużej niż 5 minut. Jest to wyjątkowo długi czas, w którym Tiara Przydziału się zastanawia i zdarza się on rzadko, być może raz na 50 lat. Wśród rówieśników Harry'ego Pottera, Hermiona Granger i Neville Longbottom byli najbliżsi zostania Hatstalls. Tiara Przydziału spędziła prawie 4 minuty, próbując zdecydować, czy powinna umieścić Hermionę w Ravenclaw czy w Gryffindorze. W przypadku Neville'a Tiara była zdecydowana, aby umieścić go w Gryffindorze. Neville, onieśmielony reputacją domu przyjmującego odważnych, poprosił o umieszczenie w Hufflepuffie. Ich cicha kłótnia skończyła się zwycięstwem Tiary. Jedynymi prawdziwymi Hatstalls znanymi Harry'emu Potterowi osobiście byli Minerwa McGonagall i Peter Pettigrew. Ta pierwsza sprawiła, że Tiara męczyła się przez 5,5 minuty nad tym, czy Minerwa powinna trafić do Ravenclaw czy do Gryffindoru. Ten drugi został umieszczony w Gryffindorze po długim rozważaniu między tym domem a Slytherinem. Tiara Przydziału, która jest niezwykle uparta, wciąż odmawia pogodzenia się z tym, że jej decyzja w przypadku tego ostatniego mogła być błędna, powołując sposób, w jaki Pettigrew zmarł, na wątpliwy dowód. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku tej serii.